Z okazji Dnia Dziecka w okolicy pierwszego czerwca corocznie organizujemy zawody, powiatowe zawody pływackie dla dzieci z naszych i nie tylko naszych szkół, bo gościmy tutaj szkoły z powiatu kłodzkiego. Więc myślę, że dzisiaj przede wszystkim świetna zabawa dla dzieci, no i oczywiście rywalizacja sportowa. Ten basen jest gospodarzem częstych tego typu zawodów. Staramy się je organizować często, aby dzieci i młodzież z naszych przede wszystkim szkół miały możliwość tutaj startować, pokazać się, zdobywać medale.
Startuje bardzo dużo szkół z powiatu. I Kłodzko, i Nowa Ruda, i Ludwikowice, i Bożków, i Ścinawki, czyli miasto, gmina Szczytna. Mamy ponad trzysta dzieci. Konkurencje to jak co roku, dwudziestki piątki dla maluchów. Styl grzbietowy, dowolny i klasyczny. Pływanie się rozwija, coraz więcej mamy dzieci chętnych do tego sportu, co mnie osobiście cieszy i nie tylko mnie, wszystkich nauczycieli, którzy pracują w pływaniu, instruktorów, trenerów.
Ja mam nadzieję, że w przyszłym roku uda nam się uruchomić basen otwarty. W związku z tym może będzie to okazja i szansa na organizację w przyszłości tego typu zawodów na basenie otwartym, zwłaszcza w taką pogodę.